Dzień dobry, reniferek, w przepiękny, słoneczny dzień ruszamy do Olsztyna.
Ale ładnie, jak z tapety Windowsa.
No właśnie, mijamy tapetę Windowsa.
Poznała Logana i stali się nierozłączni.
Jako pasażer Princess mam ten luksus, że mogę sobie odpalić świąteczny film w trasie. A Rafał ma słuchowisko. Wjechaliśmy do Olsztyna i zmierzamy na Stare Miasto. W sumie już nie musimy wysiadać, bo szukając miejsca parkingowego już zwiedziliśmy całe Stare Miasto.
Odjechałem.
Jest mega uroczo, ale też mega wąsko i mało miejsc, żeby zaparkować, więc spróbujemy gdzieś sobie dalej odjechać.
Ciasno.
Spacer zaczynamy w przepięknym parku. Pogoda sprzyja, także będzie bardzo przyjemnie.
Tu jaka sala bankietowa.
Nie wiem co to, ale bardzo ładne. Jest dosyć duża różnica poziomów, przez co można z różnej perspektywy też budynki oglądać i tutaj robi duże wrażenie. No zobaczcie tę perspektywę, przecież mega to wygląda. Idziemy w stronę zamku i on ogólnie jest duży, ale jak jesteśmy tak niżej, <laughs> to już w ogóle jest wieża mega wysoko.
Ogromny.
A tu to fosa. Rzeczka sobie płynie. Kaczuchy chyba trochę marzną. Wow. No jestem zauroczona. A dopiero wysiedliśmy z auta. Skorzystaliśmy z promocyjnej ceny biletu i za pięć złotych mamy zwiedzanie Muzeum Warmii i Mazur. Jesteśmy właśnie w chacie na Warmii. I wszędzie, nie dość, że są opisy, są kody Q R, które można sobie zeskanować po więcej informacji. Piękny konik na biegunach. Jesteśmy w damskiej gotowalni. What's in my bag? Zobaczcie, jaka kosmetyczka. Uuu, sexy, sexy. Majtki damskie z klapą. Gorset zapewne bardzo komfortowy. A teraz dotarliśmy na wystawę Olsztyn Filmowy, czyli o filmach, w których akcja dzieje się w Olsztynie. Stawka większa niż życie. Kochajmy syrenki, Czterej pancerni i pies. Tutaj jeszcze dłuższa lista filmów. A ten film jako para wodna zdecydowanie musimy nadrobić. Kochajmy syrenki. A teraz wchodzimy do komnaty Kopernika. Mikołaj Kopernik, mieszkaniec olsztyńskiego zamku.
Kopernikowska teoria heliocentryczna początkowo była uznana za kontrowersyjną, bowiem kwestionowała wiekowy geocentryczny model wszechświata przyjęty przez uczonych i Kościół.
Tuż przy muzeum znajduje się spory amfiteatr, a już za chwilę będziemy przy ławeczce Kopernika.
Bardzo się ucieszyliśmy, bo przed chwilą pan powiedział dziecku, że Kopernik to był taki astronauta.
Kole- koledze, a o co to chodziło z tym Kopernikiem? No to taki astronauta.
I dotarliśmy na rynek w Olsztynie. Która to godzina, że nam tak wybija? czternasta czterdzieści dwa. <laughs>
O, to wybijało czterdzieści jeden minut.
No dobra. Tiger otwarty. <laughs> Muszę zwiedzić cały Olsztyn. Rafał. Chodź, Kubek. Jakie to jest piękne. To jest półmisek, ale ja bym na to nic nie kładła. Jest takie ładne. No dobra, najpierw obowiązki zakupowe oczywiście. Muszę znaleźć ozdobę na choinkę. Do naszej podróżniczej choinki. No chyba idealnie. Zmierzamy w stronę bramy. O, i właśnie w The White Beer Coffee byliśmy ostatnio, ale w Giżycku. Kubeczka nie wypatrzyliśmy, a teraz dla równowagi weszliśmy do Ceksa, czyli gry komputerowej. Tym razem w swoim królestwie. Pamiątka znaleziona, można ruszać dalej. Już powoli robi się ciemno, także jeszcze się napatrzymy na te piękne kamienice. I wszędzie bardzo smacznie pachnie. Już różne zapachy tu czułam, jak przechodzimy. Albo po prostu jestem głodna. No przeuroczy ten Olsztyn. Park, po którym wcześniej spacerowaliśmy, od którego zaczęliśmy zwiedzanie, to park Podzamcze. Och, i tutaj właśnie płynie ta rzeczka. No mega klimacik. Teraz już się robi tak ciemniej. Wszędzie e, się zapalają światła klimatyczne. A my jeszcze spacerujemy dalej. Dotarliśmy do Gazety Olsztyńskiej. Jest muzeum i potrzebujemy kawy. Jak byliśmy na festiwalu, to pamiętam, że dotarliśmy do tej bramy i chyba mieliśmy po prostu walizki, dlatego się już nie tłukliśmy dalej, bo prawdopodobnie szliśmy na pociąg albo jakiś autobus, raczej pociąg. Więc teraz nadrobiliśmy kolejną część miasta. No i sobie spróbujemy przypomnieć, <laughs> przypomnieć, przypomnieć inne kawałki. Idealnie się złożyło, bo trochę zgłodniliśmy, więc jest i kawa, i jedzonko, bar mleczny, Olsztyniak. Lokalnie, lokalnie. I dzisiaj na obiadek takie klimaty. Jeszcze jak zobaczyłam ten kompocik. No idealnie. Kawka, kawka. I lecimy w trasę. Teraz wszystko pięknie rozświetlone, bo już się zrobiło ciemno. No i ma jeszcze większy klimacik. Jest sporo nawiązań do Torunia, no i samo miasto też mi przypomina Toruń. Taki mniejszy Toruń.
Drodzy Państwo, Olsztyn to jest taki Toruń, tylko bez pierników.
W tamtym kierunku mieliśmy bardziej z górki, więc teraz trochę mniej się odzywam. Lecimy już do autka, dopijamy kawkę, ruszamy w trasę.